Siemaneczko ludziska, to ja, wasz przyjaciel Macko076. Dziś będę reklamował serwer PvP. Dopiero co na niego wszedłem, ale mam nadzieję, że będzie wam się podobał. To jest mieszanka PvP a Survival. Jak widzicie, ten serwer dopiero co zaczyna, bo wcześniej go miałem, był troszkę bardziej rozbudowany. Myślałem, że tylko zrobię reset mapy, a tu widać już im się skończył termin. Jak widać, tam się biją. O, myślałem, że to jest PvP. Dobrze. To zaraz wam go oprowadzę, tylko czekajcie. Przepraszam za to, ale muszę coś się właściciela zapytać. No dobrze, to... Dobra, admin powiedział nie. To tu jest strefa PvP oczywiście, już są goście w diaksowych... O, widać jest Skittles. O, znowu mam dwa mieczyki, dobra, troll. No tyle miałem co powiedzieć. Jak widzicie, tu są goście w diaksowych, to jest akurat SGIP. No właśnie, jak mówiłem, admin to znaczy VIP napisał, że to survival, a PvP, czyli miałem rację. No dobrze, to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że będą wam się podobały te filmiki. Proszę o subskrypcję, czyli subskrybujcie, łapkujcie. Jeśli wam się nie podoba, walcie śmiało i napiszcie w komentarzach, co mogę zmienić. Konkurs ogłoszę pewnie w następnym odcinku, bo będę ciągle reklamował serwery. To ja kończę. Nara. Był z wami Macko076. Żegnam was. Przepraszam za niewyraźne mówienie, bo jestem troszkę chory. To żegnam was. Cześć. Mam nadzieję, że wam serwer się spodobał. I powiem jeszcze raz, łapkujcie i subskrybujcie. Narka.